Cześć, z tej strony Mirek. W tym filmie zaprezentuję Wam media konwerter firmy Intellinet. Jest to jeden z media konwerterów, które firma Intellinet oferuje. A tak w ogóle ten film to wstęp, to pierwsza część w ogóle poświęcona tematyce właśnie światłowodowej. Światłowody zarówno w firmach dużych, mniejszych, mikrofirmach, ale również światłowody w domu dla użytkowników prywatnych. Jeżeli uważacie, że tego typu rozwiązania są właśnie przeznaczone dla jakichś dużych operatorów internetowych albo dla dużych firm, to się mylicie. Ta technologia jest bardzo prosta, ta technologia jest bardzo tania i dostępna tak naprawdę od ręki dla każdego. Zobaczcie, tu mam jeden z media konwerterów, jak wspomniałem, firmy Intellinet. Ja Wam go zaraz opiszę dokładnie. Jest to model 508209. Po tym modelu możecie go znaleźć. Zaraz przejdziemy do strony producenta, gdzie zobaczycie dokładnie jeszcze specyfikację techniczną tego urządzenia. Ja Wam tylko chcę pokazać, jak wygląda 50-metrowy światłowód. Mam go właśnie akurat przygotowany. To jest 50-metrowy światłowód jednomodowy, czyli mamy kabel odbiorczy i nadawczy, czyli tak de facto tutaj naciągnięte jest 2 razy 50 metrów, czyli 100 metrów. Zobaczcie, to jest bardzo lekkie, to jest małe i tak naprawdę możecie taki światłowód ciągnąć no, bez najmniejszego problemu w najcieńszych miejscach. Spróbujcie to teraz przełożyć na skrętkę. 100 metrów skrętki to jest naprawdę całkiem dużo, to jest duża, skrętka jest dużo grubsza, no i oczywiście znacznie cięższa. Dlaczego chcę Wam zaprezentować ten model? Oczywiście w drugiej części zobaczymy jeszcze inny model, a potem będziemy się bawić już samym urządzeniem, no i w ostatniej części dowiecie się, jak dobrać technologię światłowodową właśnie pod swoim kątem. Całkiem sporo informacji zawartych jest już na samym opakowaniu. Po pierwsze wiemy, że nasz media konwerter ma gigabitowy interfejs, zarówno optyczny, jak i ethernetowy. Ma zasilanie PoE. Dodatkowo jest możliwość prowadzenia kabla światłowodowego na odległość do 20 km. No i dodatkowo ma wbudowany PoE injector. Troszeczkę jeszcze dodatkowych informacji znajdziecie tutaj poniżej. Konektor, czyli to jest końcówka SC. Jest tych końcówek troszeczkę dostępnych na rynku. Jak się je dobiera i czym one się różnią, to dowiecie się w kolejnych częściach filmu poświęconego właśnie firmie Intellinet, jej produktom, a przede wszystkim technologii światłowodowej. Dodatkowo mamy jeszcze podaną odległość. Dodatkowo mamy podaną długość fali w nanometrach. Mamy również informację o samym światłowodzie i mamy dodatkowe informacje o PoE. Z tej strony mamy troszeczkę informacji o standardach, jakie funkcjonują. Tak naprawdę one są również tutaj zapisane, w jakich standardach działa urządzenie. My zaraz troszeczkę więcej o tych standardach powiemy sobie, patrząc, weryfikując to ze stroną internetową producenta. W skład zestawu wchodzi, sprawdźmy, instrukcja obsługi, dodatkowo zasilacz. Z racji tego, że jest to urządzenie może zasilać kamery czy inne, na przykład access pointy za pomocą technologii PoE, zasilacz jest dość spory, ponieważ jego zasilanie to 48 V, napięcie wyjściowe to 48 V i 1,25 A. Dodatkowo mamy kabel do zasilacza, no i sam konwerter, który wygląda następująco. Teraz zapewne zastanawiacie się, o co chodzi w tej technologii światłowodowej i tych media konwerterach. Już tłumaczę. Urządzenie to służy do zamieniania sygnału, konwersji sygnału światłowodowego na zwykły Ethernet, na zwykłą skrętkę komputerową. Czyli doprowadzamy tutaj światłowód. Z drugiej strony mamy albo switch, albo router, albo właśnie drugi taki media konwerter i w tym momencie te media konwertery ze sobą łączymy i tutaj możemy podłączyć czy to kolejne urządzenie, czy nawet komputer. Dzięki temu możemy przedłużyć odległość. Standardowa skrętka komputerowa daje nam możliwość poprowadzenia do 100 metrów i to też nie zawsze te 100 metrów możemy uzyskać. W przypadku na przykład tego media konwertera światłowód możemy ciągnąć możemy poprowadzić na odległość do 20 km. To są niesamowite różnice, jeżeli chodzi o odległość. I zwróćcie uwagę, wystarczą tylko dwa takie urządzenia z dwóch stron i w tym momencie mamy możliwość prowadzenia sieci na odległość do 20 km. Co do dalszych tutaj możliwości tego akurat media konwertera, ponieważ on jest dość mocno rozbudowany, tutaj mamy oczywiście wejście na zasilacz i specjalny przełącznik DIP, który daje nam troszeczkę więcej funkcji związanych z PoE, takich jak specjalna funkcja analizowania sieci, czy działa poprawnie. Za chwilkę zobaczycie na stronie producenta szczegółowy opis. Tutaj mamy jeszcze diody sygnalizujące stan tego urządzenia, power, Ethernet, następnie czy obydwa kanały działają, odbieranie i nadawanie oraz czy jest wykorzystywane PoE. Na stronie producenta znajdziecie bardzo dużo różnego rodzaju informacji, od informacji takich bardzo podstawowych po bardzo techniczne informacje, bardzo zaawansowane. W związku z tym zapoznajmy się z tymi danymi. Na samym wstępie macie taki krótki opis portów, które są dostępne. To są porty oczywiście ethernetowy, czyli UTP. Tutaj działa ten port na dystansie do 100 metrów, czyli standardowo tyle, ile daje nam skrętka komputerowa. Jest też port optyczny SC. Tą nazwę trzeba zapamiętać, ponieważ tych końcówek i samych światłowodów jest cała masa, w związku z tym, no co najmniej kilka. W związku z tym, aby dokładnie dobrać światłowód do urządzenia, musicie szczegółowo znać wtyczkę. No i oczywiście w ten sposób dopasujecie światłowód, ale te wszystkie dane, te wszystkie informacje będziecie mogli się dowiedzieć, zapoznać się z nimi już w odpowiednim odcinku poświęconym właśnie technologii światłowodowej. Następnie mamy informację, że urządzenia można łączyć na dystansie do 20 km. Mamy również informację o funkcji LFP, o której szczegółowo będziecie mogli sobie przeczytać w instrukcji, którą też również Wam pokażę za chwilkę. Przejdźmy troszeczkę niżej. Oczywiście mamy zdjęcia tego media konwertera, szczegółowy opis wzbogacony o informacje odnośnie PoE, o zgodności, o technologii. Jest zgodny z AT i AF, może zasilać bezprzewodowe punkty dostępowe, telefony VoIP, kamery IP i tak naprawdę cały sprzęt, który będzie kompatybilny z tą technologią. Zapewnia do 30 W mocy dla jednego urządzenia PoE. To jest naprawdę bardzo dużo. To już całkiem zaawansowane urządzenia pobierają właśnie taką moc. Otóż dodatkowo obsługuje tryb full duplex, half duplex oraz autonegocjację prędkości sieci. No i oczywiście posiada diody i informacja o zasilaniu. Przepraszam, informacja o obudowie. 3 lata gwarancji. Na samym dole są jeszcze pokazane inne media konwertery, na przykład tutaj macie 10-gigabitowy media konwerter.
Zobaczmy jeszcze specyfikację. W specyfikacji znajdziecie te same informacje, tylko już bardziej szczegółowe. Na przykład znajdziecie informacje odnośnie medium transmisyjnym, o technologiach transmisji, o skrętce, jaki kabel możecie zastosować, w jakiej kategorii. Możecie również zapoznać się z informacjami odnośnie samego światłowodu jednomodowego. Dodatkowo mamy informacje o długości fali, złącza, jakie występują, obsadzenie pinów portu RJ45, informacje o diodach, zasilaniu, wymiarach. Kliknijmy na więcej informacji, kody SKU i specyfikacja fizyczna jest podana, czyli wymiary. No i są jeszcze pliki do pobrania. Tutaj są informacje o specyfikacji w formie PDF oraz szybkiej instalacji. Możecie oczywiście przejść do opcji zakupu. I tutaj są podane miejsca, gdzie możecie taki media konwerter zakupić. Przejdźmy teraz do specyfikacji technicznej. Ja mam otwartą tę specyfikację na języku polskim. Jest tutaj kilka języków. Jeżeli potrzebujecie w innym języku, to jest również taka możliwość. Tutaj macie informacje, których nie podał producent na stronie internetowej, mianowicie na przykład moduł SFP. Dokładny opis. Macie możliwość, a przede wszystkim macie informacje o tym, jak podłączyć urządzenie, w jaki sposób działa. To jest taki obrazkowy sposób podłączenia. No i dodatkowo macie informację o przełączniku DIP, o którym wspominałem, który daje nam dodatkowe funkcje technologii, rozszerzające technologię PoE. I tutaj zobaczcie, mamy informację o funkcji LFP oraz funkcji LLCF. Możecie na temat tych funkcji sobie tutaj przeczytać. No i oczywiście dowiedzieć się, w jaki sposób one funkcjonują. To są typowo diagnostyczne funkcje.
Między innymi oczywiście. Dodatkowo znajdziecie informacje na temat zasilania oraz statusu świecenia diod. Jest to ważne, ponieważ po samej analizie sposobu, w jaki świecą diody, no i które diody świecą, możecie określić, gdzie jest ewentualna przyczyna awarii lub braku komunikacji między urządzeniami. Jest jeszcze informacja o specyfikacji technicznej. To są tak naprawdę wszystkie dane zebrane w jednym takim bardzo krótkim podsumowaniu. Mam nadzieję, że zainteresowałem Was tą technologią. To jest pierwszy odcinek takiej krótkiej serii poświęconej właśnie tej technologii. W następnym odcinku zobaczymy sobie też media konwerter, troszeczkę mniej funkcji, bez PoE, bez tego przełącznika, również dzięki któremu możemy poprowadzić światłowód na odległość do 20 km. I cóż, kolejne odcinki będą tylko ciekawsze, także dziękuję Wam w tej chwili za poświęcony czas. Mam nadzieję, że ta technologia Wam się podoba i że coś z tego filmu wynieśliście dla siebie. Zapraszam Was na kolejne filmy, które będą równie ciekawe, a może nawet ciekawsze. Do zobaczenia. Cześć!